Nie, panie pośle, nie ma żadnego powodu, dla którego się tak odzywamy, szczególnie do kobiety.
No, to jest skandal. To jest skandal.
Tak chcecie rozmawiać, ludzie was oglądają. Bo wy tak mówicie do siebie, ludzie dorośli.
Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych poinformowało, że znad Ukrainy wleciał do Polski najprawdopodobniej bezpilotowy statek powietrzny. Zapewniano, że nie jest to rakieta. No i w Polsacie redaktor Jankowski poruszył ten temat. W dyskusji brał udział poseł Sławomir Ćwik z Trzeciej Drogi, znany już z niezbyt miłych komentarzy w kierunku kobiet. Zobaczmy, jak potoczyła się i ta dyskusja.
Jednocześnie też tym, że ucierpi nasza ludność, ponieważ ta głowica może spaść na teren zamieszkały i ranić lub zabić.
Zanim przejdziemy do dalszej części materiału, nie zapomnij o subskrypcji naszego kanału, będzie to dla nas wielkie wsparcie. Pamiętaj też, żeby włączyć wszystkie powiadomienia, ponieważ YouTube ogranicza promowanie takich kanałów jak nasz i nie otrzymujesz wszystkich informacji o filmach.
Całą Polskę przeleciała ruska rakieta i przez kilka miesięcy leżała sobie w lesie. To są te różnice. Dlatego dziwię się wypowiedziom pani poseł Patkowskiej, ale odnoszę wrażenie, że może zbyt długo była przewodniczącą Rady Agencji Kosmicznej, bo odleciała chyba w kosmos, mówiąc, że nie ma żadnych regulacji
Nie powinien przeprosić?
Panie pośle,
nie działa.
Nie powinien przeprosić za to chamstwo?
panie pośle, panie pośle, panie pośle, ja pana upominam naprawdę, bo to jest, było też...
To jest chamstwo, panie redaktorze. To jest chamstwo. Chamstwo na najniższym poziomie.
Tak, pani poseł, za chwilę pana upominam, bo to były słowa poniżej krytyki.
Oczywiście ze...
Chamstwo.
To były słowa, poni...
Trzecia droga to jedno wielkie chamstwo.
pani poseł, proszę, to były słowa poniżej krytyki. Przeprosi pan?
Proszę przeprosić, panie pośle, natychmiast.
Tak, przepraszam, ponieważ to rzeczywiście były słowa.
Mniej emocji, mniej emocji życzymy.
Natomiast one były wypowiedziane tylko dlatego, że pani poseł bezczelnie twierdziła, że obecnie wojsko nic nie robi i że nie ma żadnych
Chamstwo.
Panie pośle, ale tak, ale
procesów.
Nic takiego nie powiedziałam.
tak, a panie pośle, ale tak na logikę, bo y, ja rozumiem, że trzeba potwierdzić wizualnie. I dzisiaj wojskowi na naszej antenie mówili, że to jest po prostu coś niewyobrażalnego. Ponieważ ten dron leci sobie niziutko i ten, kto, jak potwierdzić wizualnie? I oni mówili, to jest absolutnie niemożliwe potwierdzić wizualnie. Podlatuje polski lotnik na F szesnaście, leci tam, nie wiem, taki samolot tysiąc czy dwa tysiące kilometrów na godzinę. Jak on ma potwierdzić wizualnie, że to jest dron? Bo to, co pan mówi w tej chwili i te regulacje, które są w takim razie, oznaczają, że my tego drona potwierdzić wizualnie nie jesteśmy w stanie i Putin będzie nam wysyłał kolejne, a kolejne to może wybuchnąć.
Jesteś. Naprawdę, proszę państwa, piloci są w stanie to stwierdzić. Faktycznie poruszają się samolotami znacznie szybciej, natomiast mogą to stwierdzić.
No nie, wojskowi mówili dzisiaj, że to jest niemożliwe.
Natomiast są...
Na naszej antenie mówili.
Jedynym sposobem na zabezpieczenie naszej przestrzeni powietrznej przed takim wlatywaniem,
No i oczywiście pan Sławomir Ćwik z Trzeciej Drogi wie lepiej. W poprzednim programie pan Grzegorz Jankowski gościł wojskowych generałów, którzy jasno stwierdzili, że pilot myśliwca przy takiej prędkości nie jest w stanie naocznie w stu procentach zidentyfikować i potwierdzić obiektu.
zapewnienie zamknięcia nieba nad Ukrainą, przynajmniej na przykład w pasie kilkudziesięciu kilometrów od naszej granicy i zapowiedź, że takie obiekty zostaną zestrzelone już na terytorium Ukrainy. Natomiast czy taką decyzję może samodzielnie podjąć Polska, będąc w sojuszu NATO? Wydaje mi się, że
No to mamy chyba słabe procedury. Ja właśnie wyczytałem. Dron Shadid y, leci z prędkością przelotową sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Myśliwce latają jeden macha. To jest wielokrotność tego. Jak ona takie prędkości... Znaczy te procedury są do kitu.
mogą jeden macha, ale nie muszą. Te myśliwce mogą nawet latać z prędkością blisko dwóch macha, ale nie muszą. Równie dobrze mogą lecieć z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę i naprawdę nasi piloci są właściwie wyszkoleni i przy wykorzystaniu zarówno stacji radiolokacyjnych posiadanych także na samolotach, a także po prostu obserwując niebo, są w stanie stwierdzić.
No to tak, panie, to pa, kilkaset kilometrów, no mi się to nie sklei, nasz, naszym ekspertom też to się nie kleiło, ale to by oznaczało w takim razie zero reakcji, jak mówi generał Skrzypczak, zabawa dalej trwa. Dobrze, teraz zostawiam państwu po minucie na repliki, bo była dyskusja ostra i jeszcze raz upominam pana posła Ćwika. Naprawdę proszę o zachowanie kultury, bo to jest tym odlecia, o, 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 odlotem to było naprawdę, powiem delikatnie, przesada. Pani poseł Semeniuk-Patkowska.
Panie redaktorze, za chwilę wyjaśnię dlaczego.
Nie, panie pośle, nie ma żadnego powodu, dla którego się tak odzywamy, szczególnie do kobiety.
No, to jest skandal. To jest skandal. To jest skandal.
Tu nie ma żadnego powodu.
To jest absolutnie skandal.
Panie pośle, co pan mówi w ogóle? To jest kobieta.
To jest skandal.
Ja wiem, że przeciwniczka polityczna, ale tak się do człowieka nie mówi, no po prostu.
Absolutny skandal.
Ale dlaczego pani poseł straszy Polaków, że nie ma żadnych procedur?
To ma pan milion sformułowań na, na sprzeciwienie się temu, co mówi pani poseł.
Dno. Absolutnie dno.
Milion sformułowań. W języku polskim język polski jest bogaty i zawiera milion sformułowań na to, żeby powiedzieć, że pani poseł mówi nieprawdę albo mówi coś źle. Po prostu.
Ciekaw jestem, proszę państwa, czy pani poseł skrytykuje premiera Morawieckiego za jego dzisiaj.
Do tego dojdziemy, panie pośle, bo w ten sposób zamieniamy w tej chwili w pijaną karczmę tę debatę polityczną w Polsce.
Nie no, ale o czym to jest program?
Wy politycy. Ja się nie dziwię, że jest to J, PiS i tak dalej, i tak dalej. Tak chcecie rozmawiać, ludzie was oglądają. Biorą z was przykład. Z was polityków, polskiej elity.
I z pana też, panie redaktorze.
Tak, biorą ze mnie, ale ja przynajmniej w tej chwili mówię coś takiego, nie wolno takiego języka używać. Co przyjdę do domu i powiem córce, słuchaj, jak oni tak się wyzywają w tych telewizjach, to jest okej. Pójdzie do szkoły i powie, że tak można. Bo wy tak mówicie do siebie, ludzie dorośli.
I nie chciałabym, żeby dzisiaj tutaj, szczególnie w tej dyskusji, szczególnie w tym dzisiejszym dniu, kiedy faktycznie te osoby mieszkające przy granicy czują e, pewien niepokój, żeby dzisiaj poszła taka informacja z tego programu, że polskie państwo nie zabezpiecza tego bezpieczeństwa.
Kropka. Pani poseł, dziękuję.
To jest nieprawda.
I minuta dla pana posła Ćwika.
Przepraszam panią poseł za użycie ostrego, kolokwialnego określenia na to, że bardzo mija się z prawdą, dlatego że bardzo mija się z prawdą, mówiąc o tym, że nie ma procedur i że nie ma dobrych decyzji w wojsku. Dzisiaj w wojsku o tym też decydują generałowie, nie kaprale. I proszę mi wierzyć, naprawdę nie słyszałem od lat y, takiego huku myśliwców, jaki dzisiaj był nad Zamojszczyzną z samego rana, które po prostu patrolowały naszą granicę. O tym, że wleciał rosyjski dron, dowiedzieliśmy się od razu, a nie po pół roku, że leży rakieta pod Bydgoszczą. Naprawdę i wojska powietrzne patrolowały naszą granicę, od razu o wszystkim wiemy. Całkiem to inaczej dzisiaj wygląda, naprawdę możemy się czuć spokojniej i bezpieczniej, ponieważ wojsko panuje nad sytuacją i także rząd właściwie nadzoruje służby wojskowe.
Zostało nam dziesięć minut tej części punktu widzenia. Druga sprawa do skomentowania, bardzo ważna. Jest list gończy za Michałem Kuczmierowskim, byłym prezesem Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. To poinformowała Prokuratura Krajowa. No i tu też poproszę o gorące komentarze. Pani słuchając tego widziałem, że się bardzo mocno, słuchając konferencji prokuratorów, bardzo mocno oburzała. Dlaczego?
Dlatego, że jeżeli jest postępowanie w prokuraturze, która miała być apolityczna, to nie wyobrażam sobie sytuacji, w której wychodzi pan e, i sobie tutaj zabiera głos, jeszcze się uśmiecha na koniec w kontekście poszukiwania po Europie czy poza Europą e, Michała Kuczmierowskiego, tylko trwa
Jeżeli chcesz nas wesprzeć, możesz to zrobić, klikając w przycisk podziękuj pod filmem.
postępowanie wymiarem politycznym, gdzie jest ostateczna próba uderzenia przez Donalda Tuska w, myślę bezpośrednio w Mateusza Morawieckiego, byłego premiera Polski. Jan Grabiec w maju.
Ja pani przerwę na sekundę. Właśnie w tej chwili, drodzy państwo, widzicie tweeta policyjnego wraz z wizerunkiem pana Kuczmierowskiego.
Czy
Jak widzicie, procedura, list listu gończego została wszczęta. Wracamy do pani Semendy.
w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Jan Grabiec potwierdził jakby prawidłowość finansowania w RARS-ie środków z budżetu centralnego. Podpisał się swoim imieniem i nazwiskiem i nagle mamy sytuację, gdzie przez dziewięć miesięcy, jak rozumiem z tych wszystkich doniesień, Michał Kuczmierowski przebywał w Polsce. Tutaj pan, który dzisiaj miał konferencję, próbował, pan prokurator, jak rozumiem, próbował opowiadać, że próbowali